Witam wszystkich na kanale z zapisami, moi drodzy, możecie zostawić lajka. Kurde, czy ja wygram tą wojnę koalicyjną? Nie mam zielonego pojęcia. Wydaje mi się, że nie, nie? Że dostanę w ciry raczej. Mam tutaj takie przeczucie, że ta wojna może nie być wygrana, chociaż, no nie ukrywając, mam większy przerób od nich, nie? Tak naprawdę. Z tego, co widzę. Wiecie co? Zrobię jeszcze dwa staki. Zobaczymy, bo pewnie mi wyprują z tego wszystkiego, nie? Dobra. Wybiorę prowincję, na przykład, żeby się zrobił tutaj ten stack i tutaj stworzę jedną armię, drugą armię od razu. Będę tutaj, wiesz, tworzył armię, żeby to AI dostawało regularnie świeże staki, świeże bonusy, nie? Powinno być akurat ok, no koszt jest ogromny, ale trudno się mówi. Mogę tutaj ulepszać, mogę dać chłopakom generałów? Aha, bo to nie wyskakuje w ogóle. A nie, wyskakuje, ale jak przybliżysz ekran. Dobra, no to nie wiedziałem o takich ciekawostkach w tym Age of History przeklętym. Dobrze jest, nie? Powinniśmy wygrać tą wojnę z Indiami. Zrzucili bombę atomową, to mnie nawet nie interesuje. Mam tyle staków, że powinniście sobie radzić, panowie, z palcami, wiecie gdzie, nie? Boże, duże straty. I wy powinniście na Indię wchodzić. Nie wiem, dlaczego oni usilnie starają się odokupować te tereny, jakby to było komukolwiek potrzebne, nie? Jakbyśmy weszli do Indii, no mam już 50% warscora, no to stary, ja wciągnę całe Indie. Siema, error. Ja wciągnę całe Indie, no oni mnie bombardują atomowo, no trudno się mówi. Ale no manpowerowo jestem nie do ruszenia kompletnie. Praktycznie będę miał wszystkie punkty przewagi ulepszone, nie? Pięknie. Ile jest? 80% warscora. Ty, to jednak ta moja America Great Again sobie fantastycznie poradziła. Wygrałem kolejną wojnę koalicyjną. Stary, zasugestuj i wciągnąłem całe Indie. Czy się opłacało? No oczywiście, że tak. Teraz już mi nic kompletnie nie stanie na drodze do World Conquestu. Tak totalnie nic, nie? Z Kazachstanem mam rozejm? Co jest? Dobra, trzeba się zająć Skandynawią. Tutaj chyba nie powinno być rozejm. Też mam rozejm? Kurde, mam ze wszystkimi rozejm. Nawet z Iranem? Nawet z Irakiem? Wszyscy byli w koalicji przeciwko mnie? Dlaczego? Co oni się tak sapią w tych koalicjach? Że wy nie macie nic kompletnie do gadania. Tak totalnie. Czyli chyba z tego co widzę, bo nie mogę złamać rozejmu, nie? Na przykład. Nie mogę, muszę czekać, nie? 4 lata. Szkoda. Bo z tego co widzę, no to bym tutaj totalną miazgę zrobił. Bo tak to nie mogę nikomu wojny dosłownie wypowiedzieć. No chyba, że, nie wiem, Uzbekistanowi, no.
Boże, ciągnie ten cały swarm z całego świata teraz do Uzbekistanu. Ole będzie przejaździk. A Japonia? No chyba też mam ten. Chyba też będę miał tego rozejm niestety z Japonią. Ta, ze wszystkimi jest rozejm. Z Koreą, chłopie. Wszystkie państwa na świecie mam rozejm z nimi. Wiesz. Dominikana, Stany Zjednoczone, wojna. Czyli kolejna wojna koalicyjna. Kolejna już. Okej, nie? No i widzisz, i Dominikana ją wypowiedziała, jakby mnie dominikańskie tereny obchodziły w ogóle. Na szczęście mam tyle starej armii i takie staki, że powinienem ich przemielić bez problemu. Dominikana. Boże kochany. Patrz, jak oni by chcieli to oblężyć, to już bym tą wojnę wygrał dawno, mimo. Boże, ale oni mnie malują, to jest tragedia, nie? No cóż, no to jest po prostu wojna do przeczekania po prostu, o, może powiem tak. Po prostu przeczekamy tą wojnę i tyle, nie? Niech oni sobie tutaj radzą i będzie git. To mój wróg to mi tutaj raczej nic nie zrobi. No szkoda, że te staki nie idą na wargoal przeciwnika, tylko one tak latają i się biją durnie, to... No ale punkty nabijają. Byłyby ja, jakbyś przegrał? Nie ma nawet opcji, chłopie. Teraz mi się wydaje, że jestem tak strong, że raczej nie ma opcji, żebym przegrał jakąkolwiek wojnę. Najgorsze to są trusy, wiesz? Bo widzisz, zobacz. Dostaję jakieś gówno tereny z tych wojen. Dosłownie gówno, można tak to nazwać. I później mam na przykład, wiesz, później mam rozejm, nie? Przez 10 lat i się zastanawiam, po co? Widzisz, ze wszystkimi mam rozejmy praktycznie. Ja nie mogę nikomu wojny wypowiedzieć. No mogę Omanowi wypowiedzieć wojnę, więc raczej sobie tu z nimi poradzimy, nie? Wciągajmy już cokolwiek, co możemy wciągnąć. Tylko szkoda, że ten cywilizowany świat staje przeciwko mnie. Ja później mam, widzisz, no później muszę czekać 15 lat, żeby jakąś wojnę wypowiedzieć, nie? To jest bezsensowne. Bo ja powinienem móc, już jestem tak OP, że powinienem po prostu móc w nich wjechać. Kompletnie. Egipt nawet, wszyscy widzisz, wszyscy chcieli mnie podbić, nie? Widzisz, a tutaj mój swarm ich praktycznie przejedzie. Teraz się będę przynajmniej przewoził po tych krajach afrykańskich. W stanie wojny to wszystko jest.
Dobra, przejechane. Zasugestuj, egzekwuj żądania i nara. Dobra. Niech to się koruje powoli. Demokratyczna Republika Konga. No jak mam już tu wojsko w Afryce, no to skorzystam, nie? Po prostu wjadę, wiesz. I tyle. Postaram się, że tak powiem. Okej. Postaw żądanka, zasugestuj, dziękuję bardzo. Prosiłbym o korowanko, nawracanko. Ty, no już będzie przynajmniej mniej krajów do wojny koalicyjnej. Ze Szwecją dalej nie może być wojny, z Norwegią też nie, z Iranem też nie, z Kazachstanem też nie. O, tutaj możemy zaatakować Nigerię, więc oczywiście skorzystam z tego, żebyśmy wciągnęli kolejne państwo, żeby nie było w wojnie koalicyjnej. Boże, jak ja ich mielę tymi stakami, to jest kit, nie? Mam dwa razy, mam taką przewagę liczebną, że oni nie mają kompletnie żadnych szans ze mną. I to tak totalnie. Zobacz, psztryk, psztryk. No wiesz, jak fajnie? Prawie już Afryka została zdobyta. O, ty jesteś duży kolego, to czas się wciągnąć. Stary, możesz bez problemu wygrać każdą wojnę koalicyjną, wysyłając wojska do państwa atakujące ci tylko i wyłącznie. No wiem, wiem, tylko że tutaj widzisz, to jest kampania bardziej sobie jadę automat, nie? Tak naprawdę. I zobacz. Wciągnąłem już praktycznie pół świata. Wszystko się koruje. Ja tylko naprawdę czekam, aż będę miał koniec. O, widzisz Kazachstan. I już od razu będę musiał wjechać, nie? Pogarszam z nimi mega relacje, wjeżdżam. Niech chłopaki jadą tam, płyną. Bo te kraje najczęściej wypowiadają mi wojny, nie? Widzisz, od razu skorzystam, od razu wypowiadam wojnę Iranowi, od razu skorzystam, wypowiadam wojnę Egiptowi i niech chłopaki sobie radzą, rozjeżdżają trzy wojny jednocześnie, bo ja muszę mieć jak najszybszy, wiesz, conquest, jak najwięcej terenów muszę ukraść i to jest praktycznie tyle, nie? Jeszcze jest Szwecja. Pięknie. Oni sobie tutaj poradzą, nie? No mam tyle staków, że powinienem, wiesz, 5 wojen jednocześnie prowadzić i być kompletnie zwycięski. Z tego, co widać, nie? Specjalnie sam wypowiedziałem tyle wojen, żeby później nie czekać, wiesz, jakieś trusy, nie trusy, to, tamto, sramto. To jest wszystko rozjechane przepięknie, nie? Oni nie są w stanie mi po prostu w żaden sposób zagrozić. Moje staki sobie latają wszędzie i wszystkich młócą po prostu. Czyli to jest taki jakby waiting game, nie? Wiesz, o co chodzi? Taki waiting game, że sobie po prostu puszczasz planik i czekamy. Pstryk, pstryk, pstryk i pstryk. Pięknie. No, zaraz się te wojny pokończą, nie? Wypowiedziałem 4 jednocześnie, żeby były szybkie pisiki. Ty, ale nawet manpowerami trochę spłukali, nie?
Chyba za dużo wojen wypowiedziałem, chłopaki nie ogarniają, niestety. Chociaż no w sumie ładnie jeżdżą, ładnie niszczą, ale trzeba na ten warscore przeklęty czekać, nie? Mogą sobie zrzucać bomby atomowe, nie robi to na mnie żadnego wrażenia, nie? Zaraz Iran będzie, zaraz będzie po Iranie. Dziwne, że to AI zamiast dążyć do okupacji, to on dąży do bitek takich bezsensownych w kółko, nie? Proszę bardzo. Iran już został wciągnięty. Proszę bardzo, pięknie. Core, core. I teraz już wszyscy inni pójdą jak domek z kart się powalą. Wszyscy inni dosłownie padną jak domek z kart. Bo jak moje staki się zwolnią, no to stary jest GG, nie? Wiesz, patrz, kolejny. Jak domek z kart wszyscy upadają, wiesz? Kompletnie. Jest git, nie? Pięknie. Jeszcze Szwecja? Idealnie. I Kazachstan, no to już zobacz, no to już finito. No ale dobrze, mnie to cieszy, nie ukrywam. Patrz, jestem przepotężny. Wiesz, już prawie cały świat wciągnąłem. Kto mi teraz wojnę wypowie? Stary. Jest jakiś jeszcze kraj duży, który powinniśmy podbić? Bo ja mam tyle golda, że to jest nienormalne wręcz. Czy jest jeszcze bunt? Okej, to oni sobie raczej z nimi poradzą. Czy jest jeszcze jakiś kraj, który powinienem, nie wiem, podbić jakkolwiek? Czy już kompletnie zrobiłem dominację? Taką totalną, nie? Mam 100 tysięcy złota, więc praktycznie na połowie budynków w Stanach Zjednoczonych mogę fabryki broni wybudować. Niech się robią. Ty, tu jest wojna, a moje dywizje nie walczą. Szkoda. Dawać, panowie, dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba ich stłamsić. Widzę, że to AI nie walczy z buntami, szkoda. Wiesz, wyczyszczone. Porąbane. Okej. Kolejny bunt. Dobra, wiesz co, to ja chyba wypowiem wojnę, żeby po prostu moi ludzie z automatu poszli wytłumić te bunty chyba.
Japonia też rozejm. Ty, ja nie mam komu wojny powiedzieć. Ja mam z całym światem rozejm, nie? O. Dobra. Teraz moi ludzie tych buntowników pokonają? Ta, na easy. A czemu oni się buntują? Przecież tu wszyscy są, jakby to powiedzieć, wszyscy są pokorowani, wszyscy są pozmieniani i tak dalej. Ameryka Południowa, Brazylia. Nigdy nie mikrowałem w Hoju. Nigdy z was nie mikrowaliście w Hoju? Naprawdę? Każdy z was puszcza z reguły plan? To dziwne. Tak na serio. Ty jeszcze z Japonią mam wojnę, w sensie z koalicją japońską. Tak naprawdę. No dobrze, takie życie. To dziwne, że nie mikrowaliście nigdy w Hearts of Iron 4. Jak wy chcecie mnie pokonać, jak wy nigdy w życiu nie mikrowaliście w Hoju, stary? XD. To trochę beka, nie? Dobra, dorobię staków jeszcze. Wysrywam tyle staków, ile to jest tylko możliwe, nie? Żeby po prostu, wiesz, już nie patrzę na limity, po prostu liczy się tylko ilość moich wojsk. Patrz, jak poszło, chłopie. Ile tego potrzeba? 2700, żeby mieć pełną armię. Dobra, luzik. Stary, wysrałem tyle staków, że dominuję świat. Kompletnie się rozjadę po nich, stary. Zobacz, to totalna dominacja będzie. Siema, Flomin. No i Japonia, pięknie. Postaw żądania, zasugestuj, dawać całą Japonię, dzięki. Korować to, nawracać. Jezu, ile kasy się ładuje, nie? Dużo. Jest jeszcze wojna z czymś? Z Brazylią jest. A, no to teraz się już skończy ta wojna. Boże, bo zobacz, mój cały swarm z całego świata nadciąga w ogóle na Brazylię teraz. Dobrze, że była ta wojna, bo tutaj jest bunt w Siedlcach. Kraj mi się chce rozwalić, ale chyba sobie poradzą jednak chłopaki. Zobacz. I teraz moje dywizje no powinny już przechodzić Brazylię. Dobra, nareszcie idą dalej, nie? Pięknie. Proszę opłacić, opłacić. Prawa, czy opłaca mi się to coś zmieniać? Mi się wydaje, że panowie, no już raczej nikt mnie nie zatrzyma poza głupimi sojuszami, że jestem najsilniejszy na świecie i raczej możemy, mam wrażenie, swoją przygodę ze Stanami Zjednoczonymi powoli kończyć. Jeszcze to czerwone podbiję, poczekam, podbiję Argentynę i później podbiję to czerwone, zobaczymy, nie? Niech będzie. Postaw żądanka, zasugestuj, egzekwuj żądanka. Oczywiście, aha, bo... Ojejku. Oni mają tutaj, wiesz... Nie wiem, jak to powiedzieć nawet. Boże, tu moje staki to ich zmiażdżą.
Szybka wojna z Ekwadorkiem, nie? Niech będzie. To dziwne, moje staki poszły gdzieś całkowicie indziej zamiast do Ekwadoru. Okej, dobra, jest super. Postaw żądania, zasugestuj. Egzekwuj żądanka. Pięknie. Chorowanko? Ile do trusa z tym czerwonym? 17. O Jezus Maria. Czego takie te trusy? Ty, ale no w sumie można powiedzieć, że jestem dominatorem kompletnie całej mapy. Finito. Panowie, nic by mi tutaj na świecie już nie sprawiło żadnego problemu. Wszystkich bym rozjechał. No, sami widzicie, że ja po prostu wypowiadam wojnę i mój swarm moich dywizji po prostu leci. To by było na tyle z Age'a. Zostawcie łapę w górę i trzymajcie się. Bęc.